Wybiła już godzina ósma piętnaście, więc myślę, że możemy zaczynać. I standardowo ja zaczynam od wykresu kontraktów terminowych F W dwadzieścia na nasz W I G dwadzieścia. I powiem Wam szczerze, że generalnie to od naszego czwartkowego webinaru, który niestety siłą rzeczy musiał zostać przerwany z przyczyn technicznych, generalnie nic się nie zmieniło, tak? To jest slajd z czwartkowego webinaru. No i ta formacja głowy i ramion już obtrąbiona, o której Wam już wspominamy, przeszło tydzień czasu. I na ten moment sytuacja, o jeszcze nim przejdę, wygląda w ten sposób, tak? Czyli doszły nam dwie świeczki z tymi knotami tutaj wysuniętymi od, od dołu, co dla poniektórych mogłoby świadczyć o jakimś tam, o jakiejś możliwości wzrostu, tak? Że tutaj jest duża, jak to się mówi, popyt się za, dołączył do gry, tak? Ktoś zaczął skupować. Jednak w mojej ocenie, w szerszej perspektywie, tak, mamy tutaj dalej tą formację głowy i ramion. I już ją tutaj przerzucamy na kolejny stronę. I tutaj na, zaznaczyłem e, kilka w mojej ocenie kluczowych e, momentów, e, jeśli chodzi o rozegranie aktualnej sytuacji, tak. Oczywiście zapomniałem wspomnieć, ale dla tych osób, które e, są świeże, takie, e, tak żebyście mieli świadomość, tak, my tutaj nie, nie, jak to, nie udzielamy porad inwestycyjnych w myśl ustawy, a jedynie dzielimy się własnymi spostrzeżeniami, tak? A więc jeśli nawet dzisiaj się czegoś dowiecie albo coś, czymś się zainspirujecie, to pamiętajcie, żeby to przez własne, własne jakby ele-, elementy analizy przepuścić, tak żebyście po prostu mieli pewność, tak, i żeby ta decyzja o ewentualnym wchodzeniu czy nie wchodzeniu w rynek wychodziła przede wszystkim od Was, a nie od tego, że się, że usłyszeliście coś podczas porannego webinaru. Ale wracając już do rzeczy, to ta sytuacja głowy i ramion, trzy w mojej ocenie kluczowe poziomy, które będą nas informowały o jakby standardzie gry. Przede wszystkim rynek za-, zakończył się w piątek na poziomie dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt. To, co nie zdążyłem Wam powiedzieć w czwartek, to o tej korelacji z dolarem. Czyli jeśli dolar rośnie, to my spadamy. Jeśli my spadamy, dolar rośnie, <laughs> a jeśli my rośniemy, to dolar spada. I, i tej kole-, korelacji mimo wszystko w dalszym, cały czas tego mi po prostu brakuje, tak? Sytuacja jakby z wykresu wydaje się być oczywista. Mamy piękną formację głowy i ramion potwierdzoną wolumenem.
Jednak ta, ten, ten kurczę dolar, tak? Jeszcze brakuje nam tego dolara, jeśli mówimy o po prostu jakby w rozegraniu tej sytuacji. A więc już wracając do moich poziomów, to tak, w mojej ocenie, tak jak już mówiłem, dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt to jest zamknięcie z piątkowej sesji. Do poziomu dwa tysiące trzysta jedenaście uważam to za normalny, po prostu jakby jest to możliwość tego, że wyczekujemy na tego właśnie dolara, tak? A więc tutaj do tego, póki nie wybijemy poziomu dwa tysiące trzysta jedenaście punktów, w mojej ocenie dalej formacja głowy i ramion jest w mocy, tak? Czyli tutaj, jeśli nawet będziemy się kołysać, nie wiem ile, czy będziemy się w ogóle kołysać, bo bardzo prawdopodobne jest, że już z tego momentu po prostu pójdziemy w dół, ale póki nie wybijemy poziomu dwa tysiące trzysta jedenaście na kontraktach, na wykresie kontraktu, to do tego momentu ja dalej rozpatruję tę sytuację jako formację głowy i ramion i również jakby uznaję taką ewentualność, że, że takie coś może mieć miejsce. Jest to zwyczajne po prostu wyczekanie, tak? Wyczekanie tego, żeby, żeby inwestorzy się zmęczyli, żeby jakieś tam e, oni mieli swoje, albo nie tyle oni, po prostu rynek, tak? Bo chciałbym, jednak będę unikał tego stwierdzenia, że to oni, oni, jeszcze raz, i że ktoś nieokreślony. Nie, po prostu rynek zachowuje się jak zachowuje, a więc takie rzeczy zdarzały się w historii, że po prostu troszeczkę takiego wyczekania przed takim spadkiem mocnym było. Dlaczego mówię o spadku? No po prostu z konsekwencji formacji głowy i ramion po prostu tak w mojej ocenie to wygląda. Jeśli wybijemy poziom dwa tysiące trzysta jedenaście, to tutaj zaznaczyłem, bo to takimi błękitnymi kreseczkami, w mojej ocenie jest to po prostu neutral. Tak? Nie można, ja bym specjalnie w tym poziomie się nie, za, nie pakował do góry. E, oczywiście istnieje taka ewentualność, zaraz wam powiem dlaczego, ale ja osobiście e, raczej się nie, nie będę z tej ewentualności korzystał. E, ta ewentualność wyglądałaby w ten sposób, że jest możliwość zagrania na dwadzieścia cztery punkty, tak, zysku, czyli właśnie zgarnięcia tej przestrzeni między tymi dwoma poziomami, tak, bo wiadomo, że jeśli wybijemy ten dwa tysiące trzysta jedenaście, to według teorii analizy technicznej istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że będziemy testować szczyt. A więc de facto dwadzieścia cztery punkty jest do zgarnięcia. Dla, teraz o tym, czy ktoś będzie kupował, czy sprzedawał, albo nie, czy ktoś będzie się pakował akurat na te dwadzieścia cztery punkty, żeby to zgarnąć, to już jest jego indywidualna wola, tak, jeśli dla kogoś to są, jest to opłacalne w stosunku do ryzyka, jakie może ponieść, to, to okej, to jest jego sprawa. Dlaczego też zaznaczyłem go kolorem neutralnym? Ponieważ Tutaj w każdym momencie, czyli to może być trzysta piętnaście, trzysta trzynaście, a trzysta dwadzieścia, trzysta dwadzieścia sześć i cokolwiek sobie, który byśmy poziom nie wybrali, w każdym z tych momentów może rynek po prostu zacząć z powrotem spadać, tak? I to też będzie bardzo techniczne. Zwyczajnie po prostu, tak? Taki, taki moment, w którym załóżmy, rynek wybija ten poziom dwa tysiące trzysta jedenaście i rośnie do góry, powiedzmy hipotetycznie, tak, trzysta jedenaście i tutaj sobie wzrasta, to jest to oczywiście spoko, normalne i w pewnym momencie jak nawet zacznie mocno spadać, no to dla nas to będzie informacja o tym, że jest brak siły, tak? Nie wybiliśmy ostatniego szczytu, a więc to będzie informowało nas o braku siły, tak? A więc to tylko dlatego o tym mówię, żeby wzmożyć waszą e, jakby ostrożność w momencie, kiedy wybijemy ten poziom, bo tak jak mówię, to jest teren neutralny, on nie informuje nas o tym, że są spadki i nie interesuje, znaczy nie informuje nas o tym, że są również wzrosty. Oczywiście, jeśli wybijemy poziom dwa tysiące trzysta trzydzieści cztery, czyli ten maksimum ostatni, czyli tutaj w tym wypadku zaznaczyłem trzydzieści pięć, e, oczywiście no, po prostu za ryneczkiem, tak? Wtedy mamy do czynienia z negacją formacji głowy i ramion. Jest to bardzo mocny sygnał do tego, żeby zająć pozycję długą i zagrać na po prostu zanegowanie tej formacji, co, to, co też dla nas informuje nas o tym, że rynek jest zwyczajnie silny. W takim wypadku, jeśli ktoś będzie chciał zagrać na to, będzie rozpatrywał taką sytuację mniej więcej jak pięć punktów poniżej limit stop, tak, i korzystać, po prostu korzystać, tak, nie przewidywać, nie kombinować z tym, że a nie, to nie wydaje mi się, albo jakaś data zwrotu czy coś, po prostu no, gramy na to, co widzimy, punkty i tyle. Wracając jeszcze do, bo nie powiedziałem już o ostatnim poziomie, który Wam tu zaznaczyłem, poziom dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt cztery, tak? On wynika na przykład z linii szyi przede wszystkim i, i tutaj wydaje mi się, że nawet jeśli by tutaj sytuacja się rysowała, to myślę, że w momencie, kiedy tutaj już mieliśmy osiemdziesiąt pięć, to w momencie, kiedy rynek będzie powracał, to ten dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt cztery jest nadal w mocy, tak? Można oczywiście czekać do dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt sześć, czyli tego minimum i tam ewentualnie, przepraszam, zajmować pozycję, aczkolwiek dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt cztery jest jak najbardziej jakby jest taka, takie zajęcie pozycji na pewno nie jest wyprzedzeniem rynku, ponieważ ten poziom już istnieje, on został już zaznaczony przez rynek i to jest po prostu nic, nic innego jak po prostu wykorzystanie tej formacji podwójnej głowy, no jest, przepraszam, formacji głowy i ramion. W takiej sytuacji, co w mojej ocenie się teraz dzieje? W mojej ocenie na ten moment mamy po prostu zwyczajny powrót po formacji głowy i ramion, tak? Czyli wybiliśmy ją, zaznaczyła się i teraz mamy techniczny powrót, tak? Że on jest troszeczkę wyżej niż, niż powinien.
Że on jest troszeczkę wyżej niż w cudzysłowie według teorii analizy technicznej powinien być. W mojej ocenie nie robi to żadnego znaczenia, ponieważ teoria, teoria, a rynek i tak oczywiście, jak ktoś mówi, nikt mu nic nie zakaże, będzie realizował swój scenariusz. Tak? Dodatkową informacją jest to, że tutaj się pojawiła formacja outside bara albo inside bara, któraś z tych, jest to formacja ta dwuświeczkowa, informująca o tym, że, znaczy ja to traktuję jako raczej formację kontynuacyjną. W momencie, kiedy wybijemy ten poziom, ja po prostu swoje limity stop z trzystu jedenastu przestawię tutaj i, i wszystko i dalej jadę, jak to się mówi, z trendem. Dlaczego jeszcze ostatnie już takie zdanie, bo powiem wam szczerze, że na ten moment po prostu w taki sposób można rozegrać sytuację, tak? Nie mam zamiaru, nie dopatruję się tutaj żadnych formacji harmonicznych, zwrotnych albo niezwrotnych, ponieważ jak będziemy się jak mocno starać, to tutaj wejdę na wykres w skali godzinowej, to taką formację harmoniczną możemy dostrzec tutaj. Tak, pociągnąć z tego i wychodzi nam formacja harmoniczna wyżej nieokreślona. Kolejną formacją harmoniczną jest też to, tu. Jedna i druga generalnie wpisuje się w sytuację rynkową, ale to nie jest na tyle mocne i na tyle klarowne, żeby, żeby mocno o to się opierać. Dlaczego? Ponieważ e, zwróćcie uwagę, że z każdego tego poziomu ja mogłem i stąd pociągnąć sobie formację harmoniczną e, i, i, i z tego momentu mogłem pociągnąć formację harmoniczną e, i to jakoś by się to wszystko ułożyło, ale daje to duże prawdopodobieństwo takiego wyszukiwania czegoś na siłę, tak? A tego po prostu ja zwyczajnie nie chcę. To też o formacjach harmonicznych dzisiaj Wam nie będę nic opowiadał. Nie będę tego rozpatrywał w takiej sytuacji, żeby też, broń Boże, kogoś nastawiać. I jeszcze jedna rzecz w ramach ciekawostki. Jeśli stąd pociągniemy sobie Fibonka dotąd, tutaj mamy zero przecinek trzysta osiemdziesiąt dwa i jedziemy dalej do góry. Jeśli stąd pociągniemy sobie Fibonka dotąd, to tutaj na tym zjeździe, czyli ten dwieście pięćdziesiąt sześć, to to co się wydarzyło do, w czwartek, piątek, również mamy zero przecinek trzysta osiemdziesiąt dwa, tak? A więc też dlatego mówię Wam o tym, żebyście zawsze zostali otwarci na oba scenariusze. Nie, jak to się mówi, przede wszystkim musicie mieć świadomość, tu jest formacja głowy i ramion. Jest to dla nas informacja o dwóch scena-, ewentualnych scenariuszach. Tak? Pierwszy to jest prospadkowy, kiedy wybijemy poziom dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt cztery. Jest duże prawdopodobieństwo, że możemy jechać do dołu i wybicie dwa tysiące trzysta trzydzieści cztery, wtedy do góry. Tak? Poza tym ja inaczej powiem szczerze, że tej sytuacji nie będę rozpatrywał.
Nie, staram się nie kreować scenariuszów do scenariusza na przyszłość, po prostu reagować na to, co rynek nam rysuje i, i myślę, że, że to jest jakby myśl przewodnia na najbliższe dni, żeby się po prostu, że prawdopodobnie rynek się określi, tak, w którym kierunku, to po prostu zostawmy to jemu, a nie naszym przewidywaniom. Tak, na ten moment z mojej strony to wszystko. Teraz przekazuję głos Mariuszowi.
Cześć, cześć, witam wszystkich tego poniedziałkowego ranka. Ja standardowo zacznę od analizy z interwału tygodniowego. No i sytuacja w naszej ocenie, i tutaj chyba jesteśmy zgodni, zaczyna się coraz bardziej klarować, a przede wszystkim powoli zaczynają się spełniać kolejne elementy układanki. To, co mówiliśmy już dwa tygodnie temu, że zbliżyliśmy się do, na wykresie indeksu WIG dwadzieścia do bardzo mocnego poziomu y, oporu. Y, jeśli popatrzymy z perspektywy czasu, y, jeszcze nie na tyle y, dużego, ale już te kilkanaście dni minęło i ten opór w dalszym ciągu nie został pokonany. Jak widzimy, mamy tu dwie istotne kreski. Ta czerwona linia trendu spadkowego, pomarańczowa, no to dolna linia trójkąta, a jeśli nawet można ją pociągnąć, tylko wtedy troszeczkę byłaby naciągana od lutego dwa tysiące dziewiątego. I tutaj powróciliśmy do tej linii. No i te poziomy, czyli poziom dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden okazał się poziomem nie do przejścia na, na WIG na WIG-u dwudziestym i póki co to się nie stanie. No, o wzrostach należałoby zapomnieć na ten czas. Ciekawą sprawą są średnie S M A pięćdziesiąt pięć i osiemnastka. Zwróćcie uwagę, że one jeszcze nie wygener- wygenerowały sygnału kupna na interwale tygodniowym. Jeżeli one zjadą do dołu, w dalszym ciągu będziemy mieli do czynienia z trendem spadkowym. Tutaj jest już blisko, aczkolwiek brakuje i jeśli to nie nastąpi, no to ten trend wzrostowy, to już niektórzy analitycy piszą na forach, że zostały przełamane linie wsparcia, Pojawiły się techniczne sygnały kupna na interwale dziennym wynikające ze średnich. To na interwale tygodniowym trzeba pamiętać, że nie ma takiego potwierdzenia. Pierwszym istotnym wsparciem mamy połowę tej białej świecy i to są mniej więcej minima z poprzedniego tygodnia, czyli okolice dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt siedemdziesiąt punktów. Patrząc dalej na wskaźniki, widzimy S P S, F A S D znajdują się dość wysoko, no więc wypadałoby, aby się trochę skorekciły, bo patrząc na, na poprzedni szczyt zadziałał idealnie, no to czy tutaj, czy tutaj, zobaczcie, jak ładnie w trendzie tym bocznym, horyzontalnym, który mamy od kilku miesięcy, dobrych ładnie te wskaźniki pokazywały istotne zwroty w momentach wykupienia bądź wyprzedania. No i bardzo prawdopodobne, że będziemy mieli do czynienia po raz kolejny z taką sytuacją. Patrząc dalej na interwał dzienny, <clears throat> określaliśmy zasięgi cenowe. Z tego co pamiętacie, to wpisywaliśmy przedziały na, na kontraktach na dwa tysiące trzysta siedemnaście, na dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy, <clears throat> no i na WIG-u dwudziestym troszeczkę analogicznie wyżej. Punkt docelowy na, na, na WIG-u dwudziestym sięga dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt punktów. A wiemy, że maks był dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden, czyli oznacza to, że ten rynek jednak mimo wszystko jest rynkiem słabym. Było to można zauważyć w zeszłym tygodniu. No oczywiście nie pod koniec, w piątek, kiedy ewidentnie rynek był broniony przy poziomie dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt punktów na kontraktach, bo widzieliśmy, że Stany zaliczały nowe minima na tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt sześć przecinek siedem punktów, a myśmy praktycznie stali w miejscu, a nawet w pewnym momencie zaczęli rosnąć. To świadczyło o tym, że ta pierwsza fala spadkowa od szczytu mogła ulec zakończeniu. Wynikało to między innymi z układu falowego i z silnego poziomu wsparcia, który według no, techników znajduje się na poziomie dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dziewięć na indeksie WIG-u dwudziestego. Tutaj ten poziom, jak widzieliście, był testowany dwukrotnie, w czwartek i w piątek, i on w cenach zamknięcia cały czas został obroniony. To, to, to może świadczyć o tym, że Ruch w kierunku dwa tysiące trzysta punktów no, ma, ma dużą szansę do powodzenia. dwa tysiące trzysta dwa, pamiętamy istotny szczyt poprzedni tutaj. No i tutaj spadkowa luka, która nie została również domknięta, czyli w okolicach dwa tysiące trzystu jedenastu punktów, z tego co pamiętam. No i ten poziom jest no, kluczowym poziomem no, na, na najbliższy okres czasu. To by się pokrywało formacją głowy i ramion na, na, na kontraktach między innymi, to co Paweł mówił, dwa tysiące trzysta jedenaście, bo jak wiemy, baza nam się praktycznie wyzerowała i tutaj ten wzrost na, na WIG-u dwudziestym i na kontraktach może być bardzo zbliżony na ten moment podbitkę. A jeszcze kilka, no tydzień temu ta baza wynosiła, była ujemna około dwudziestu kilku punktów nawet przy wybijaniu szczytu na dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden. Więc no to też należy brać pod uwagę. Ponadto już z tej perspektywy kilku dni widać, że te obroty, które były tutaj przy szczycie powyżej dwóch tysięcy trzystu dwudziestu trzydziestu punktów na, na WIG-u dwudziestym, prawdopodobnie nie były przypadkowe, bo jak widzimy, ostatnie takie duże obroty były w momencie wygasania czerwcowej serii, no i wcześniej, to no dobre kilka miesięcy temu takie obroty byliśmy. Czy one pojawiły się przypadkowo? No, wydaje się wątpliwe, bo jak wiemy, przypadków nie ma, tym bardziej na giełdzie. No i tutaj by wskazywało, że jakaś dystrybucja większa mogła towaru nastąpić. Patrząc na wskaźniki S T S, F A S D, tym razem na interwale dziennym widzimy, że są na dole, więc jakaś tam korekta czy pobujanie się w tych przedziałach cenowych dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt do dwa tysiące trzysta przez te dwa trzy dni jest jak najbardziej prawdopodobne. Patrząc na kontrakty terminowe, no widzimy, przełamana linia trendu spadkowego od szczytu, została wygenerowana struktura, o, struktura falowa A B C, możemy na ten moment powiedzieć.
A w tym A i C mieliśmy piątkę, zakresy zasięgu cenowego również prawie że zbliżone, tam dosłownie kilku punktów zabrakło, ale to nie apteka i była duża szansa, że ten poziom się obroni. Mnie interesował osobiście poziom dwa dwieście pięćdziesiąt, dwa dwieście pięćdziesiąt pięć na, na, na kontraktach, mieliśmy pięćdziesiąt sześć i y, nastąpiła podbitka. Y, ja osobiście zrealizowałem jedną, jedną trzecią y, pozycji w cenie pięćdziesiąt pięć, no i teraz y, czekam na podbitkę, żeby ponownie y, do, dołożyć. Y, no i czekać na, na, na rozwój sytuacji. Patrząc jeszcze na, na taką ankietę, którą od jakiegoś czasu obserwuję, którą prowadzi Parkiet. Z tego, co tam oni analizują na podstawie tej ankiety, to od dwóch tygodni na naszym rynku pojawiła się no, największa grupa byków, jeśli można to tak powiedzieć, i jest to no, poziom na najwyższym poziomie od blisko roku, czyli od po, początku przeprowadzania tego typu ankiety. No i to jest też dość zastanawiające, że już się dość grupa, dość duża grupa optymizmu, optymistów pojawiła na naszym rynku. To też może właśnie dawać nam takie czerwone światełko, a co najmniej żółte światełko do tego, no, żeby uważać przy zajmowaniu jakiejkolwiek długiej pozycji na rynku. Ja, no a chodzi Ci o datę, którą piątkową, tą najbliższy piątek? Jeśli tak, no to y, ja mam jak już datę lokalną i to jest data no gdzieś koło środy. Z tego co pamiętam, co liczyłem jeszcze, jak dokładnie policzę w dniu dzisiejszym, to powinienem wrzucić to na forum, ale